ジェット気流に乗っかり、どこでも行くよそこを。
Siemanko, witam w moim drugim filmiku, już w drugim odcinku z Minecraft Ciekawostki. I ta ciekawostka będzie nam pozwalała wejść do innego świata poza Netherem. To znaczy, że inny świat. Tak jakby górny Nether, czy coś w tym stylu, tak jak u nas niebo, znaczy kosmos, to u nich górny Nether, taki netherowy kosmos czy coś. Tylko że tam jest podłoga, nie? Który pozwala nam budować nad Netherem, bo zazwyczaj nie mogliśmy budować nad Netherem, tam na tej nie bardo, kurde, myślę z Dragon Balla, na tym skale macierzystej nie mogliśmy zazwyczaj budować, ale żeby do tego dokonać, wystarczy nam trzy rzeczy. Portal, cztery. Portal, dokopanie się najwyżej jak się da, 3 ender perły i kilof. To w zasadzie 5 rzeczy. Dobra, i teraz będziemy próbować dostać się tam. Aha, i taka ciekawostka jeszcze, znaczy no takie coś, podpowiedź. Ender perły, kto by nie wiedział, mają taką moc teleportowania w dane miejsce. Jeśli na przykład rzucimy perłę na przykład tutaj, o tam do krowy, no to nas teleportuje, ale nam odejmuje 2 czy 3 serduszka życia. No ale one nie działają na kreatywie, ponieważ kreatyw to możemy latać itd., a na survivalu one działają po prostu tak jak na serwerach, że teleportują. Dobra, ja się już nie będę tym zajmował, tylko skaczę. No i gdy już się dostaniemy do tego naszego netheru, tylko to musimy teraz wrzucić 3 ender perły, tak naraz. Ale musimy na początku mieć <clears throat> aż po samą głowę tego. Musimy tak wejść, żebyśmy, no, że nie da się skakać. Znaczy to da się tak kawałek. I żeby teraz to wykonać, trzeba wziąć do ręki ender perły. <clears throat> I trzeba skakać jak szaleni. I no, musimy rzucić 3 ender perły naraz. Najlepiej, żeby jak skakać jak szaleni, to napierdzielać z całej pety w spację. Dobra, próbujemy.
Nie wyszło za bardzo, bo nie skakałem. Dobra, próbujemy. Czemu nie skaczę? Ej, no skakaj ja. Czemu nie skaczę? Coś mi się pewnie zwaliło. Skakaj. O. Jest. Tepnęło mnie i patrzcie. To jest ten nasz nowy świat. To jest ten nasz nowy świat. Pełen nowy i ciemności. Ale to nie wszystko. I to nie jest wszystko takie nowościowe, ale kiedyś nie mogliśmy budować, a patrzcie, co teraz wyczyniamy. Możemy budować nieskończoność, no chyba nieskończoność kratek w górę. Ała. No i możemy budować sobie takie wielkie budowle na netherze. Możemy, w sumie można tu odbudować cały nowy świat. Rozumiecie? To jest normalnie dopiero rzecz. Tworzyć swój własny świat. To jest dopiero nowina. Tutaj można zapełnić na przykład trawą, kwiatami, ziemią, tylko nie wodą może. Właśnie wziąłem wiadro, czy sprawdzić, czy można wody używać, a nie. No, ale można tu stworzyć całkiem nowy świat. Swój świat, albo taki jak w prawdziwym, jak w tym w Minecrafcie. Taki sam, albo no, nowy świat, albo swój własny świat wymyślony, z czego chcecie, jaki chcecie. Ja akurat tu dla przykładu pokazuję taki dom do budowania, taki zbudowany jakoś na miarę możliwości, na przykład o takiego coś, takie gówno, bzdety te. Ała. Na przykład pokażę wam jeszcze jedną, pokażę taką jedną rzecz. Ci oczywiście, co grają w Minecrafta, znają się na rzeczy. Oczywiście co i jak. No i tutaj spróbuję, i patrzcie, tutaj wezmę tak, można pozapełniać ziemią, tylko ziemia będzie o takim kolorze. Może się komuś to nie podobać, ale no wiecie, takie są reguły. To nie wiem, czy to ktoś może nazwać błędem, czy czymś tam na przykład, czy jakąś modyfikacją, która była od początku Minecrafta 1.7 ileś albo coś. I patrzcie, tu macie nieograniczoną przestrzeń. W ogóle nieograniczoną. Jak to możliwe? Nieograniczona przestrzeń. Nic się nie zniszczy. Oczywiście, na przykład jak TNT podłożycie, to nic się nie zniszczy tutaj. Żadna ziemia, no chyba że zbudujecie coś. No i patrzcie, no i tutaj można wybudować tak sobie na jakimś obszarze na przykład ziemię, o tutaj, o patrzcie.
A kiedyś tu nie było można niestety budować, znaczy nie można tu było budować, ale gdy się trochę pogłówkuje, to wiecie, to można. Okej, te ciekawostki, o co w tym chodzi? Jak obejrzałam sobie filmiki pewnego Patryka, jego kanał to Minecraft Polska, polecam obejrzeć, tam jest dużo ciekawych rzeczy do dowiedzenia się. A więc bardzo go polecam i jemu to wszystko zawdzięczam. Jeśli to usłyszy, to bardzo chciałbym, żeby no się nie złościł, że mu ukradłem pomysł czy coś, bo ja też chciałem sobie, pomyślałam o takich rzeczach. Jak on to będzie oglądał, to bardzo mu podziękuję za to. No właśnie. No i możemy tu tworzyć cały swój świat. Na przykład TNT możemy. Dobra, nawet spróbujmy z dynamitem. Świetny pomysł, nic się nie rozwala. Nawet tu grzybki rosną, można zobaczyć. Tylko zbudowane przez nas rzeczy i te grzybki czasami, one też znikają. O, na przykład, o. Oni się też niszczą jak w prawdziwym świecie. Grzybek i po grzybku. Dobra, a więc to tyle w dzisiejszym moim filmiku z ciekawostek i takim poradniku, można powiedzieć. Żegna się z wami Klaudiusz i do następnych odcinków. Cześć!